Dobra, pierwsza połowa i spodziewany finał. Polacy przegrali z Francją jeden do trzech i tym samym pożegnali się z Mistrzostwami Świata w Katarze. W tych rozegrali w sumie cztery spotkania. Francuzi to aktualnie mistrzowie świata, a drugi tytuł z rzędu to ich marzenie. Marzenie cały czas osiągalne, o czym Cezary Grochot. To nie był łatwy mecz i to nie Polska była w nim faworytem, ale kibice również w Katarze biało-czerwonym dzisiaj kibicowali. A tuż po tym spotkaniu rozmawiał z nimi Paweł Łukasik. Mecz jest przegrany, ale jak Państwo słyszeli, kibice nie mają żalu, czekali na dobrą grę naszej reprezentacji. No i dzisiaj się doczekali, a tak mówili w naszej strefie kibica po zakończeniu tego spotkania. A kibice i komentatorzy podkreślają dziś jeszcze jedno. Polska była w szesnastce najlepszych reprezentacji świata i była w tym gronie pierwszy raz od trzydziestu sześciu lat. I tak w faktach po faktach mówił dziś Tomasz Zimoch. Międzynarodowy Zespół Biegłych nie znalazł w ciałach ofiar katastrofy w Smoleńsku dowodów na wybuch, dowiedzieli się dziennikarze T V N dwadzieścia cztery. Zespół pracował na zlecenie Prokuratury Krajowej od dwa tysiące dwudziestego roku i we wrześniu sporządził raport, a ten całkowicie zaprzecza tezom od lat głoszonym przez Antoniego Macierewicza. W kampanii wyborczej napędzanej jego teoriami takie ustalenia biegłych mogą być kłopotliwe. Jak bardzo o tym Maciej Knapik. Badanie zleciła prokuratura. Prokuratura je ujawniła, a prokuraturę nadzoruje prokurator generalny i minister sprawiedliwości. O ustaleniach ze smoleńskiego śledztwa i ewentualnym politycznym ich wykorzystaniu rozmawiali goście programu Fakty po faktach.
Ta
Ta Zakończyła się akcja poszukiwawcza osób uwięzionych pod gruzami domu jednorodzinnego w Ustroniu. Strażacy, którzy ręcznie przeszukiwali to pogorzelisko, poinformowali o śmierci drugiego mężczyzny, którego ciało odnaleziono. Wcześniej spod gruzów udało im się natomiast uratować kobietę. W tej chwili trwa ustalanie przyczyn tego wybuchu. Małgorzata Marczok o tym. Głodem, chłodem i terrorem próbują przełamać ukraiński opór. Rosjanie ani na moment nie odpuszczają, a do swojej wojny coraz mocniej angażować chcą Białorusinów. Z niezapowiedzianą wizytą w Mińsku pojawił się rosyjski minister obrony, a, a dowódca sił ukraińskich przyznaje, że ukraińska armia przygotowuje się do reagowania. Reakcją na rosyjskie ataki na cywilów w Chersoniu jest ukraińska kontrofensywa. Na lewy brzeg Dniepru właśnie wróciła żółto-niebieska flaga. Przemysław Kaleta. Trzydniowa amnestia na wodach Dniepru na wysokości Chersonia od wczoraj do końca poniedziałku. Cywile po obu stronach frontu rosyjskiego i ukraińskiego mogą przemierzać rzekę, a na kontrolowanym przez Ukraińców brzegu zebrali się zarówno ci, którzy czekają na powrót bliskich, jak i ci, którzy chcą przepłynąć na rosyjską stronę. Z jakiego powodu? Kiedy zaczynali akcję, było ich dziewięcioro. Dzisiaj są setki i to na terenie całego kraju. Moto Mikołaje kolejny raz wsiedli na motocykle. Wkładają służbowe stroje, zaprzęgają swoje maszyny, wiozą dzieciom prezenty i w ten sposób przywracają uśmiech. I tak już dwudziesty raz. Tomasz Pupiec. I tym tematem program dzisiaj kończymy. Bardzo dziękuję za wspólnie spędzony czas. Dobrej nocy i do zobaczenia.